Historia do usłyszenia, Odra 1997. Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o kulturowym aspekcie powodzi. Ja nazywam się Klaudiusz Bogumił, a naszym gościem będzie Kasper Bajon. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Kasper Bajon, scenarzysta takich produkcji jak Rojst, Rojst 97 czy Wielka Woda. Jest także pisarzem, finalistą Nagrody Literackiej Nike 2021 za reportaż Fuerte. Obecnie mieszka na El Cotillo na Fuerteventurze. Rozpoczniemy naszą rozmowę. W ostatnich latach obserwujemy coraz większe zainteresowanie latami 90. w przestrzeni publicznej. Widzimy powrót mody i estetyki tego okresu. Zwłaszcza wśród młodzieży. Powstaje coraz więcej filmów, utworów, które inspirowane są tymi czasami. Skąd wynika obecne zainteresowanie latami 90.?
No nie wiem, wydaje mi się, że wynika stąd, że ludzie, którzy jakby dorastali w latach 90., wchodzą już w taką dojrzałą dorosłość. Właściwie już są pokoleniem jakby w jakimś sensie coraz więcej wyrywa sobie, że tak powiem, z rzeczywistości. Jednocześnie stali się rodzicami jakiś czas temu, dzieciaki też są starsze. Myślę, że to też idzie pokoleniowo jakby co pewien czas. No, jest jakiś powrót do hip-hopu, mam wrażenie, a hip-hop to jednak jest bardzo związany z latami 90. Wydaje mi się, że ten ruch był jakby w drugą stronę, że dzieciaki zaczęły odkrywać hip-hop dla siebie, no i potem zaczęły w nim jakby szukać coraz głębiej, głębiej do tych lat 90. się jakoś dokopały. Wraz z tym wszystkim pojawiła się deskorolka. No, trudno mi powiedzieć, jaki jest ten. No myślę, że to tak po prostu idzie takimi falami, no, gdzieś tutaj. Co prawda mi się wydaje, że te lata 90., szczególnie w modzie, są trochę inne, jakby, że to nie były ładne lata w modzie na pewno, <laughs> tak bym to nazwał. Nie, żebym się jakoś strasznie modą interesował, no ale mogę powiedzieć, że to nie była jakaś moda, która chyba została zapamiętana dobrze, natomiast ona teraz moim zdaniem wraca wraz z tym trochę ruchem body positive i też takiego, powiedzmy, normcore'u, że to jest moda, która jest jakby w kontrze do świata takiego, powiedziałbym, nie wiem, celebryckiego blichtru, świata gdzieś tych doskonałych ciał. Natomiast lata 90. są świadomie teraz wykorzystywane jako pewien rodzaj specjalnej szpetoty. Tak mi się wydaje, ale nie wiem. No, myślę, że to trzeba by się było zapytać. Pewnie ktoś jakieś badania przeprowadza na którymś z uniwersytetów. A dla nas tak powrót do lat 90. to jest jakiś powrót do tych czasów naszego, nie wiem, dzieciństwa, dojrzewania, jakiejś takiej jeszcze, powiedzmy, pewnej niewinności, do czegoś, co już jest dawno za nami, a jednak gdzieś nam się dobrze kojarzy, chociaż ja zawsze jestem daleki od takiego mitologizowania lat 90., że to był jakiś wspaniały czas i to nie był wspaniały czas pod żadnym względem. Ja go pamiętam jako czas dość brutalny, dość niebezpieczny nawet w jakimś sensie, gdzieś tam Byliśmy po prostu młodsi, więc wydaje nam się, że było trochę lepiej.
No tak, lata 90. kojarzą nam się przede wszystkim z kreszowymi dresami. Dla wielu ludzi to jest po prostu wspomnienie młodości, fajnych lat, dzieciństwa i tak dalej. Ważnym aspektem związanym z latami 90. niewątpliwie była również powódź z 1997 roku. Czy temat ten przewija się w kulturze? W jaki sposób przedstawiana jest powódź?
No właśnie, wydaje mi się, że było to zdarzenie właściwie na skalę całego kraju, a na pewno nawet prawie całej naszej części Europy w jakimś sensie. A mam wrażenie, że wcale ta powódź tak bardzo się w kulturze nie przewija. Oczywiście wyjątkiem są tutaj inicjatywy z Wrocławia, wyszły publikacje, książki, są wspomnienia, ale mam wrażenie, że to jest bardzo lokalne. I tego nie mówię w pejoratywnym tego słowa znaczeniu, tylko wręcz odwrotnie, że to jest super, że to jest lokalne, ale nie przebiło się bardziej w kulturze na jakąś taką szerszą skalę. Nie wiem, skąd to się bierze. Wiem, że zanim myśmy zaczęli robić serial o powodzi, że tam kilka osób chciało napisać scenariusze, próbowało zabrać się do tego. My mieliśmy to szczęście, że to zrobiliśmy. Natomiast mam wrażenie, że to tak wszystko trochę pognało, trochę już to wszystko zostało z tyłu. Myśmy już przy Rojście 9.7 trochę żeśmy skorzystali z powodzi, właściwie z tego, co było po powodzią, ale to była bardziej taka, powiedziałbym, nazwałbym to sprawą scenograficzną. Powódź grała tam jakąś rolę, ale nie była to rola najważniejsza. Tak? W Wielkiej Wodzie niewątpliwie powódź jest główną bohaterką, tak? Więc jakby to jest zupełnie inny rodzaj patrzenia, sfokusowania się na problemie i to było jakby dla nas ciekawe. Natomiast tak jak robiliśmy dość, wydaje mi się, głęboki, dość porządny research tego wszystkiego, to mnie jednak też zaskoczyła właśnie mała liczba relatywnie dokumentów, książek, źródeł dotyczących powodzi. Dużo było takich rzeczy, które powstały już jakiś czas po powodzi, zbierania świadectw jakby, no ale to było 20. rocznicę, z tego co pamiętam, czyli te świadectwa już też były w jakiś sposób przetworzone i ich wiarygodność była na pewno mniejsza niż w sytuacji świadectw, które były w danym momencie. Dużo materiałów filmowych widzieliśmy, no ale to też jest zawsze wybór. Natomiast takich rzeczy, które powstały świeżo po powodzi, to wcale tak sporo nie było. No było kilka opracowań socjologicznych bardzo interesujących, były jakieś poszczególne dokumenty, ale nie było tego jakoś tak zatrważająco dużo. Wcale nie mam takiego poczucia, że powódź jest osadzona jakoś w pamięci, pewnie osób urodzonych przed 90 rokiem szczególnie. Natomiast w kulturze nie mam takiego poczucia, żeby ona była jakoś tak super reprezentowana.
Zapytam teraz właśnie o kwestie związane z merytoryczną pracą nad scenariuszem. Jakie były główne wyzwania nad tą produkcją?
To jest serial fabularny. To jest tak, że on się opiera na faktach, ale nie jest faktograficzny. To nie jest tak, że my zero-jedynkowo oddajemy to, co się wtedy działo i wszystko pokazujemy tak, jak było i trochę pewnych rzeczy musieliśmy zmieniać ze względów dramaturgicznych. Na pewno wyzwaniem było znalezienie tej osi dramaturgicznej, no, tego wokół czego to się ma dziać. Mi się wydaje, że wiele osób na tym poległo, piszących scenariusze. Podejrzewam, no bo to nie było łatwe i trzeba było to znaleźć. No, opowieść o tym, że jest wiele ludzi i woda zalewa i oni mają swoje problemy i łatwo jest powiedzieć, trudniej to zrobić. Ja nie wiem, czy w ogóle to ma jakąś rację bytu, tak? Więc wydaje mi się, że trzeba było znaleźć oś dramaturgiczną, konflikt, który by to uniósł i który byłby w jakiś sposób uniwersalny i to było trudne. Natomiast ja nie mogę zdradzać pewnych rzeczy, żeby nie zdradzać serialu, natomiast mogę powiedzieć, że mieliśmy to szczęście, że dość szybko na nią wpadliśmy. Przypadkowo, bo przypadkowo, ale trafiliśmy na nią i to nam się ułożyło. No i potem już wyzwaniem było napisanie tego, no a potem to już wyzwanie produkcyjne. No to była duża bardzo produkcja, dużo dni zdjęciowych, duży plan filmowy, dużo osób zaangażowanych i to też było wyzwanie. Nie mówiąc o tym, że jednocześnie jeszcze jest COVID, pogoda w Polsce bywa różna, no bo mało kto pamięta o tym, że w chwili, kiedy była powódź we Wrocławiu, było bardzo słonecznie, nie padał deszcz, była piękna pogoda, stąd jeszcze wszyscy nie wierzyli w powódź. No a w Polsce z pogodą jest różnie, no raz jest słonecznie, raz nie jest słonecznie. Więc to wszystko jakby się kumuluje, no plus to, co jak powiedziałem, pandemia, więc wyzwań było dużo, tak. Ja ze swojej strony scenariuszowej myślę, miałem dużo mniej wyzwań niż potem ekipa nad tym pracująca, ale to była, nie wiem, przyjemność.
W takim razie skąd czerpał pan wiedzę odnośnie kwestii scenariuszowych? Co było najważniejszą inspiracją?
Rozmowy z ludźmi bezpośrednio. Wiadomo, że mieliśmy książki, przeczytaliśmy tam, mieliśmy gazety z tamtego czasu, zrobiliśmy dość dużą kwerendę materiałów filmowych, wywiadów, ale najważniejsze były rozmowy z ludźmi bezpośrednio zaangażowanymi tak w sztab kryzysowy, w walkę z powodzią, jak również, że tak powiem, zwykłych ludzi, których ta powódź dotknęła w ich codzienności. No i oni nam najwięcej powiedzieli. Też spotkanie z człowiekiem jest jakby najciekawsze, bo widzisz, jaki to jest człowiek, jak on się zachowywał, on wspomina, co w nim zostało, co było dla niego istotne. Myślę, że po latach oni widzą jakby wyraźniej, co było super istotne i to dla pisania scenariusza jest ciekawe, no bo wiesz, że to, aha, czyli to było ważne. Dla mnie nie ma wątpliwości, że spotkanie z ludźmi, którzy wtedy byli albo u władzy, albo bronili swojego dobytku, albo pracowali w służbach kryzysowych, albo związani byli z Wrocławiem, no to było najważniejsze.
Na koniec jeszcze zadam pytanie, czy temat powodzi z 97 roku jest raczej współcześnie zapomniany, czy pojawia się wciąż w przestrzeni, w mentalności, jak pan sądzi?
Nie wiem, no trudno mi powiedzieć. No myślę, że za każdym razem jak się podnosi woda, była taka w 2010, Rok temu były roztopy, no to zawsze ten temat jakoś tam wraca i powraca. Kwestia tej powodzi, no bo to był dość spory kataklizm. Myślę, że dla Wrocławia to było wydarzenie formujące, tożsamościowe, które położyło podwaliny pod tożsamość miasta, pod to, czym jest dzisiaj współcześnie Wrocław. I pewnie dla okolic, podejrzewam, że podobnie jest dla Opola, ale szczególnie dla Wrocławia. 8 lat za raptem po 89 roku. Państwo jeszcze jest młode, cały czas jest ten lęk, że może wrócić do Niemiec, że Wrocław jest miastem poniemieckim. Jest dziwnym tworem wtedy, w tamtym momencie. No i ta powódź, to zjednoczenie się ludzi, to wyczyszczenie tych piwnic, tych miejsc. Dopiero dużo osób nam opowiedziała, że w 97 roku dopiero zaczęli sprzątać piwnice, w których znajdowali jeszcze rzeczy po mieszkańcach, którzy sprzed wojny byli po Niemcach. Więc to wszystko jest dość interesujące i dla tego miasta, myślę, powódź jest bardzo obecna. Wystarczy przejście przez Wrocław, wszędzie są te skale pokazujące, dokąd woda doszła. Ale w całej Polsce wydaje mi się, że to jest wydarzenie, które gdzieś tam zostało zapomniane lub przez inne wydarzenia przykryte. A mi się wydaje, że ono ma wielki taki potencjał metaforyczny i już mówiło coś o Polsce więcej niż nam się wydaje, tak? No i gdzieś tam pewnie został hit zespołu Hey, co pewien czas jakaś rozgłośnia odgrzeje i go puści, więc coś tam pozostało, tak? Myślę, że jakbym zapytał mojego 16-letniego syna o powódź w 97, to nie wiem, czy by był coś w stanie, czy teraz pewnie tak, no bo pracowałem nad tym, ale czy byłby w stanie coś więcej powiedzieć, czy to w jakiejś świadomości szerszej funkcjonuje. Był inny czas, no, czas Jana Pawła II, czas mafii pruszkowskiej, <laughs> no i czas powodzi. No teraz to już jest daleko za nami, na szczęście.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Zapraszam do wysłuchania kolejnych odcinków z cyklu Historia do usłyszenia Odra 1997. Dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dzięki wielkie.